Zostanie złożona w tym tygodniu w Sejmie przez Ruch Palikota i mam nadzieję także innych posłów, Twój Ruch i mam nadzieję także posłów z innych opcji, dlatego że sprawa eksmitowania tysięcy ludzi na bruk co roku jest sprawą bardzo niehumanitarną. Po prostu nie można dopuścić do tego, żeby polskie państwo tak dalece nie szanowało praw człowieka, bo prawo do mieszkania jest prawem człowieka. I rozumieją to wszystkie rozwinięte demokracje. Ciężko zrozumieć to polskim politykom od lat, którzy utrzymują sytuację taką, że w Polsce tak naprawdę wielu ludzi wyrzuca się na bruk tylko dlatego, że doprowadzono do sytuacji, w której nie mogą, nie są w stanie zapłacić czynszów, mieszkają w tych mieszkaniach od wielu lat bardzo często i mimo to państwo nie bierze odpowiedzialności za swoje decyzje. Za swoje decyzje każdy musi odpowiadać, nawet dziecko. A politycy w szczególności, którzy działają w naszym imieniu, którzy działają w imieniu społeczeństwa, którzy powinni tak działać, ale tego nie robią. Politycy reprezentują często interesy wielkich korporacji, interesy deweloperów, a nie interesy społeczeństwa. Nie wolno takiej sytuacji dłużej utrzymywać, dlatego ta ustawa znajdzie się w parlamencie i będziemy wszyscy przyglądać się politykom, jak będą w tej sprawie głosowali. Dziękuję bardzo.